Ten łuk jest dla ciebie trochę za duży, co?
Zrobiła go dla mnie mama. Mówiła, że do niego dorosnę.
Nigdy cię nie widziałam w tych lasach. Mama pewnie za tobą tęskni.
Ona nie żyje. Niesiemy jej prochy na najwyższą z gór.
Prochy.
Tego chciała.
Chłopcze.
Ja... Y, bardzo mi przykro. Dotarliśmy.
Mieszkasz w drzewie?
Nie wy, tylko pot. Hemilej!
Spójrz!
Spokojnie.
Jest przyjazny?
Chłopcze.
Przysięgam, że nic mu nie grozi.
Nic mi nie zrobi.
Szybko. Połóż go w tym miejscu. Przytrzymaj go.
Mieszkasz sama?
Tak jest lepiej.
Tak, mój ojciec też nie lubi ludzi.
Chłopcze.
Ale to prawda.
Przytrzymaj go, zanim zrobi sobie krzywdę. Dobrze. Spokojnie. Odpocznij. Potrzebuję dwóch rzeczy. Za domem rośnie czerwony korzeń. Przyniesiesz mi garść?
Co jeszcze?
Ja wiem, że jesteś Bogiem. Nie z tego świata, ale jestem tego pewna. On nie wie, prawda? O twojej naturze i o swojej.
To nie twoja sprawa!
Bogowie tych światów nie przepadają za obcymi, zaufaj mi. Wiem. Gdy cię znajdą, a zrobią to, skomplikują ci życie. Chłopiec zażąda prawdy.
To będzie mój problem.
Cokolwiek skrywasz, nie możesz go chronić po wieczność. Ale masz rację. To nie moja sprawa.
Potrzebuję też rzeżuchy. Możesz? Rośnie w ogrodzie, ma białe płatki. Wystarczy pęk.
Dobrze. Rzeżucha.
Możesz mi pomóc? Nie mogę go wyrwać.
Może tym,
Upuściłem go?
kiedy goniłeś dzika,
Co się ze mną dzieje? Gdybym zgubił go...
zgubiłeś go.
Będę go teraz lepiej pilnował.
Ach, dokładnie tego potrzebuję.
Czyli przeżyje.
Tak.
Więc wyruszamy.
Chwilę. Chcę wam podziękować. Chcesz spokoju? Ten znak ukryje was przed tymi, którzy będą chcieli wam przeszkodzić. Luina. Luina. Emily. Pod domem znajduje się przejście, którym bezpiecznie wyjdziecie z lasu. Idźcie ścieżką w dół, a potem w stronę światła.
Spotkamy się jeszcze?
Jeśli będziecie tego chcieli. A teraz ruszajcie.
Chodź, chłopcze.
To podziemne przejście powinno was skierować w stronę góry. Skorzystajcie z łodzi. Czekaj. Weź to. Ułatwi ci to odnajdywanie drogi i podróżowanie po świecie. Zawsze poprowadzi cię do celu.